Witam Państwa, czyli Was, moi kochani widzowie. Dzisiaj będzie granie w Bedwarsy dwójeczki. O, dziewięć osób jest, będzie dobrze. Ktoś będzie sam. U, jaka fajna mapa. O, niestety, diamenty będą tak po boku. Łóżkiem tak się pisze, no nie wiem, dobra, nieważne. Ktoś już zdążył spać w otchłań. Bardzo ciekawie. Ja mam pytanie, co się właśnie wydarzyło? Tu już czerwony biegnie, poczekaj chwilę. Ja pierdzielę, za szybko! Dziadu! Jak? Ci się klepią, ten ucieka. Haha. Dobrze, ziomek, dobrze. Tu destrukcja. Nie, tu są diamenty. Czerwony już ma destrukcję? Nie, czerwony ma jeszcze wyro, ale w ogóle nie obudowane. X D. Ten czerwony jest sam. On tu ma już dostęp do diamentów jako pierwszy. Ten robi sobie bazę tutaj zapewne. Dobra, ja idę dalej. Następna gierka.
Czekamy, czekamy. Szybko ta gra poszła. Tym razem jak tam jest? Diamenty są tak po środku. Tu właśnie widać. Dwie wyspy, diamenty po środku. A tu jest tak zwany środeczek. Tam są. A to co to jest? Ty, to fajnie mają te dwie drużyny, bo mają łatwiejszy dostęp. To mi tak się wydaje. Tylko to jest z tej jednej strony. Tamte mają najlepiej. Dobra, czekamy, czekamy. Ile kosztuje? Czemu ja tego nie widzę? Czemu mi tak ukrywa ekran? Poczekaj chwilę. Eee... Tam się już klepią, ty. Dobra. Ja się dalej przygotowuję. Czemu mi to tak ścina? Da się to jakoś zmienić? Eee... Co tu się dzieje? Ja nadal chciałbym to zmniejszyć minimalnie. Eee... Nie, to jest tego. Ja chcę głośność tego. Nie to. Na pomoc i wracam. Ziomek, kurcze!
Jak? Dobra. Robimy fortecę, kurczę. Po prostu losowe bloki w losowych miejscach, to jest taktyka. Wiem, że to łatwo można rozwalić. Dobra, bardzo fajna taktyka. Dobra, wjeżdżamy tam do nich. Jeszcze można by było sobie te kupić. Przedmioty do rozrachunku. Bo nie, różowi jeszcze są w grze. Czekaj, to idę do nich. Siema! Ja pierdzielę, zawsze trzeba się budować. Ja pierdzielę, ten się rozlał. Ja! Co tu się wydarzyło? Dobra, trzeba po prostu na, na to nawalać. Ile kosztuje T N T? cztery złota. Nawet i mam na tyle. Gdzie ten? Dobra, niech ci się zajmą tamtym, ja se tu biegam. Giń!
Hi. Nara. <laughs> Romans. Kurczę, co? O czym oni mówią? My nie mamy jeszcze do... Nikt nie ma tu do, do diamentów? Ciekawe, gdzie on jest. Czekaj, to ja na diamenty idę w takim razie. Ty się tam z Redem fokusuj. A ja idę na diamenty. O, różowa wybita, jak fajnie. Nikogo tu jeszcze wcześniej nie było. Jakiegoś Hilpura, Reinforced Armora i tak dalej. Obowiązkowo. Ile to, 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 to? Czekaj, co ja bym chciał? dwanaście złota. Czy ktoś aż już jest tam na środku? I lata z emeraldami? Ciekawe. Coś tam ciągle wybucha. Ej, to by było, jakby tu nikogo jeszcze nie było. I nikt jeszcze nie poszedł na środek. Ej, to easy peasy wygrana. Bo teraz my jedyni będziemy mieli obsa. Easy peasy lemon squeezy. Ej, rzuci, rzuci. Kurde! Wyrzucaj to! Nie! Nie ma osiem! Ja pierdolę. Nie! Straciliśmy wszystko! Miałem osiem M. A teraz mi się internet ściął. No fajnie. Genialnie. Destrukcja, o tym właśnie mówię. Jo.
Jak się nie uspokoisz, to zaraz
Spoko, spoko. Słyszę cię, słyszę cię. Ten, ten debil wszystko zepsuł, no nie. A taka piękna wygrana. Ach to. Po co ja to kupuję? Trzeba się będzie teraz ukrywać. Nara! Bajo jajo. A to co mnie biło? Co mnie tu biło? Co mnie tu biło? Kurde. Dobra. Ja pierdziu. Ale emocje, kurczę, jak na grzybach. Czemu ja z tego wyszedłem? Ile mamy? trzynaście minut, gramy dalej. Ale emocje, jak na grzybach. Nie, ten sam człowiek. Fajnie. Dobra. Zbieramy, zbieramy. osiem, cztery, osiem, szesnaście. Dobra, dobra. Ja grałem kiedyś z kaczuszką. Dobra. Nie no, fajnie, co oni tam mają? Oni mają samą wełnę jak na razie. Dobra. Ile kosztują szypaczki? E, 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 nie zezwalam, nie zezwalam, nie zezwalam. O z dwóch stron, tu. E, co?
A, bo my już nie mamy. Dobra. Nie, my mamy jeszcze. Ale to jest dziwne. Sami się tam nawalajcie. No ja pierdzielę, no nie dadzą nam spokoju. To już się dokopali? Jeszcze się nie dokopali, ale fajnie. O, dwa diamenty nam kupił. Gnido! Gnido! Ty, bo z ilu stron? Z dwóch stron na nas latali. X D. Teraz żółty tu leci. Dobra, siedemnaście minut. Ostatnia już. To jest godzina dwudziesta druga, ja tak krzyczę. O, ale ładny ma skin. Bardzo ładny. O, ja mam taki kolor kolorowy strasznie. Dobra, jak za dwie minuty gra się nie rozpocznie, to w takim razie będzie już koniec odcinka. Wy to widzicie? Tak, wy to widzicie, jak to się pojawia. Jaki tu jest rozkład? To jest na początku, to jest obok siebie. Jakoś wyspa ma jakieś udogodnienia? Nie.
Dobra, tam nie będziemy czekać. W takim razie pokażę wam, jak bardzo nie umiem robić parkura. Na przykład tak. E, co? Dobra. Bo to trzeba pas złapać, a to trochę zajmuje. O tym właśnie mówię. Zawsze przy końcu się człowiek wyskakuje tam, gdzie nie powinien. Proszę bardzo. Tu można trochę zhakować rzecz. Bo ja zawsze sobie tu wskakuję. I lecimy dalej. Hyps, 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 hyps. Hyps, hyps, no i hyps. O. Tu mi również nigdy nie szło. Zawsze spadałem w tym najbardziej nieodpowiednim momencie. Na pewno jacyś prosi to to parę sekund przechodzili. Bo rekord serwera to jest dwie minuty. No ja wczoraj to przeszedłem pięć minut. Dobra, nie tak źle. Tyk, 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 tyk. Proszę bardzo, metał jeden czterdzieści jeden. Bardzo ładnie, wręcz pięknie. I jesteśmy na szczycie. A teraz sobie screena zrobię, tylko takiego nienormalnego. Ponieważ Minecraft, Minecraft, który posiadam, albo nie ma, albo w sumie nie wiem, jak się nazywa przycisk zrobienia screenów. No, tylko pytanie, gdzie on został zapisany?
Dobra, co ja będę przedłużał ten odcinek. Hej, cześć, dziękuję, że byliście, no i pa!